Cześć wszystkim, z tej strony Plaga, zaczynamy kolejny szalony odcinek z Minecraft sztynx 2.0 Ultimate Pro MLG Edition i ze mną jest Diabeuu.
Lelo.
Uuu, jak widzicie, mamy dungeona do rozwalenia.
Nie!
Co ty zrobił? No mądre to nie było.
Na prawym klawiszu myszy ja nie mam bronienia, tylko mam ten skok ultra, co ci mówiłem.
A, no, widziałem węgiel.
XD.
Musimy zrobić akcję węgiel, bo nie mamy za dużo pochodni, a musimy tam wejść.
Tak, dokładnie. Musimy wejść do tego dungeona, co jest tutaj za nami i go splądrować całego.
Ty, znalazłem świnkowe królestwo, patrz.
Jakie świnkowe?
Są kwiatki, świnki.
A, ja już to wyżynałem trochę świnek ogólnie.
No, to nieźle zabiłeś świnkowe królestwo.
No, ale stary.
No, ale stary. No.
Ważne, że jest mięso. Bardzo ważne.
Ale świnki nie żyją.
Puh!
Zabił świniaki, no. Szkubanie.
Stary, z tym Battle Axem to ja mogę na koniec świata jeszcze dalej.
Dobra, wyrzucam to.
Wszystkie świnki.
Właśnie, diabeł ma jakiś Proelo Battle Axe, co zabija nieumarlaków bardzo szybko.
No, mam ten Sworda, który zabija, a Battle Axa, który skacze później się po nim, fajnie.
No i skacze się po Battle Axe'u.
Dewastator go nazwałem.
Dewastator?
No.
Wow. To nie jest.
Mogę go nazwać już Pussy Killer 69, to też by było spoko.
Albo naganiacz.
Naganiacz, o.
Dobra, wbijamy tu.
No poczekaj, idę do ciebie.
Oj, tu jest wejście, pa. Ej, ty poszedłeś z drugiej strony, ziom.
Nie ma.
Ja już się biję. Wbiegły do mnie.
Pierdzielisz.
Jak ty tam poszedłeś dookoła tego?
Dobra.
O, lag jest.
No widzę właśnie, trochę głupio postąpiłem.
Nie wiem, jak to zrobiłeś.
Ale dobra, mam wejście.
Dobra, zabiłem trzech.
Jestem ciekawy.
No bo tam naprzeciwko są wejścia.
Pamiętaj, że ty masz ten.
Siemka!
A tu zombiaki! Ja myślałem, że to ty.
Ło, to są szkielety. Ubrane. One mają ciuszki.
Nice, nice, nice.
Git, git, git.
To ja pamiętaj o tym, żeby zbierać te wszystkie...
No. Będziemy zbierać wszystkie.
Patrz, jak to zdycha. Czy to na banie schodzi.
Szupy. No przecież my mamy sety dobre, nie? Jak nie trafisz diaksowego, to zabijasz szybko. Chyba. Py, py. O. Tu jest jedzenie. Ty już wszedłeś na górę?
Tak? Tak.
Ta, tak szybko?
Znaczy tu biegam, bo gościa akurat zabiłem. Ale spoko, ja sobie nie sprawdzam na razie, tylko biję po prostu zombie.
Dobra, to ja też jestem na górze. Ty, bo biblioteka tu jest taka wielka.
Dobra.
Taka kozacko wielka.
O, już są kozaki. Ojej, trzeba to uważać, no.
Tak? Trzeba się przegrupować. Jaka?
Regroup team. Już poty piją, słyszysz, jak siorbią?
Nie wypijo.
A to ty!
Dzięki. <laughs> Dzięki, cześć.
Przepraszam.
Tu jest ziomek się chowa. Pago.
Para, siurek.
Nie ma szans.
Ogórek.
On uciekał cały czas.
O, o.
26 level. Co tam masz? Warto piece sprawdzać, wiesz, jak widzisz.
Taki zombie bombi. Wiem, to ogólnie wszystko warto sprawdzać. Ja potrzebuję trochę mięsa też, bo, znaczy żarcia, bo mi się szybko kończy przez tego akcję.
Jedzenie wziąłeś? O, nie.
Nie, no mam, tylko że mi się bardzo szybko kończy, wiesz?
No.
Easy, ziom.
To tu jest kuchnia była gdzieś.
O, węgiel!
Wągiel. 4 wągle były w piecu, no.
Skeleton! Do widzenia.
Co, wbijasz na górę?
No już. Czekaj, bo to jeszcze mówię, że piece sprawdzać, a sprawdziłeś wszystkie piece?
Ej, jeden, sprawdziłem, bo jeden był.
A, no to są jakieś 10.
O, trafiłem na jakąś wieżę.
Mam 20, 25 tego, stary.
Czego?
Lava bucket. Z 25 węgla. 27.
Wow! No bo ty masz jeszcze jakieś pomieszczenia dodatkowe chyba.
Bardzo przydatne akurat naszej.
Na dole jesteś czy na górze?
Tak, no dole.
A, na sam dół zszedłeś.
Nie, no tak jak byliśmy, to ten pierwszy poziomek taki ziomek.
Nie, no to ja jestem na pierwszym poziomku, ja cię nie widzę.
Wow, tu jesteś w tej bibliotece? Dobra, widzę cię. Stój, stój, stój. Wyżej jestem, teraz.
Tak?
No wszedłem do ciebie tutaj, plaga, chodź.
To gdzie ty byłeś teraz?
No na dole, ale przyszedłem z drugiej strony.
A, czy byłeś na dole.
No tak, ale jaka wielka ta biblioteka.
A. No dobra, no ładna, ładna. Dużo książek można z tego wyciągnąć. W sumie to się opłaca, wiesz? Dawaj, skopiemy sobie chociaż troszkę. Bo będziesz robił enchanty. Co ty? Batylaksem się też... Wow!
No. No bo on działa jako axe lepszy, tak jak hamera masz.
Co? No wiem, czaję. To niezły aksior.
Chcesz trochę książek? Może ja skopę i się podzielimy.
No i ile? Ja to tak staka se zbiorę szybciutko i już możemy iść.
No, bo ja mam 5 staków już. <laughs> Chyba trochę za szybko zebrałem.
Co? To już mi starczy.
Chcesz trochę?
Nie, właśnie nie chcę, bo se zapcham ekwipunek, a wiesz, aż tyle nie potrzebuję.
A to do backpacków sobie wrzucę w takim razie.
Ale dzięki, to co, tędy?
No, gdzieś idziemy.
Tu!
No, halo.
Halo!
Jeżdżę.
Schody! Zapalam światło.
Ej, wy w ogóle wy spotkaliście kiedyś tu bossa takiego jakiegoś?
No. Ło, tak! Są czasami czarodzieje na szczycie.
Wow.
Naprawdę takie.
Ale to chyba nie takich, nie? Właśnie jednego czarodzieja zabiłem kiedyś.
No i są czarodzieje fajne, mogą z nich magiczne różdżki wypadać.
O, hello.
I w ogóle. O, to tędy się chyba trzeba przebić, wiesz?
A propos szczyt.
Hejka. Przebiłem się. Są tu typy! Ty poszedłeś do góry?
Idę. Tak.
Bo to jeszcze na tym poziomie nie wyczyściliśmy wszystkiego. Walczę, 4 jest.
Hejka, cofnij się.
Nie, no nie mają szans. Trochę mnie tam stukły, ale nie bardzo.
Easy boy. Ile level? 27 level w ogóle w tym.
No ja mam 29 już.
Który masz level? Ja pierdykam.
Coś tu jeszcze jest? Chyba nic. To chyba góra. O, tam masz coś.
Jakiś sufit. Ale to pusto jest.
A, to tu jest jeszcze jedno takie pusto chyba. Ciekawe, czy będzie pusto, czy nie.
To takie podsufitki po prostu.
Te. A no, tak, żeby się chyba pająki respiły, bo nie widzę sensu. Dobra, wbijam.
Ale ile emeraldów z tego dropi? Ja pierdykam.
No, lecą kamienie. Hejka. Psz, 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 psz. Ej, one w ogóle...
Jesteś wyżej, czy...
No, wszedłem troszeczkę wyżej, jestem w wieży jakiejś. Jakaś tutaj wieża jest. Ale to powiem ci, że ten dungeon taki 2 na 10 mocno.
No taki 2 na 10, no. Ja ostatnio tak same takie spotykam.
Chyba pójdziemy do tego mojego. Tamten jest hardkorowy. O, tu powinien być boss zaraz. Jak będzie, o, w ogóle. O, coś tam słychać.
Goni nas w ogóle jakiś siusiur tutaj.
Ta, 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 pa, pa, ra. A, no to pozdro 600, nie ma bossa.
I spotkaliśmy całe nic tutaj, także pozdrawiam serdecznie.
No, także idziemy na drugi dungeon.
Dobrze, a jest gdzieś daleko stąd?
Tak. Nie, bardzo blisko. Patrz, musisz zrobić tak. Popatrz na mnie i podążaj za instrukcjami.
Coś mi może się wydawać, że to nie może nie wypalić w moim wypadku, Piotrek.
Ale poradzisz sobie!
Tak.
Wiesz, w którym kierunku biec?
Leap of fate, leap of fate.
No.
Fa!
Zginąłeś? Nie.
<laughs> Proszę cię, do sadzawki wskoczyłem naprzeciwko tego, ziomek.
Ło. To niezły jest jump.
The leap of fate is working.
No to nieźle.
Ma.
Ja już dolatuję na miejsce.
Pierdzielisz, ty cały czas w tą stronę mam iść, tak?
Tak, prosto tam, gdzie ja poleciałem. Sobie troszeczkę szybko.
Ty cwaniaku.
Jestem na miejscu.
Bardzo trudno się tego glidera robi?
No nie, bardzo łatwo się go robi.
Czego?
Także zrób sobie i go. Można nawet zbroję sobie zrobić z takim czymś, ale nie chcę jej, bo jest słabsza od zwykłej. No i tu jest taki zameczek ładny. I schodzi się na dół i tam ponoć są przerąbane rzeczy, także uważaj.
Lecę.
Jak spotkasz wielkiego żółwia, to uciekamy.
Czemu?
Bo on jest nie do zabicia. Przynajmniej chłopakom zrespił się taki, co się leczył 40 życia na sekundę.
Aż tak?
Więc we trzech go próbowali zabić, nie dawali rady.
Aha. Ej, to kozak ten. Kozak dungeon w takim razie.
No. No i zabijał ich na strzała też praktycznie, więc, bo się kręcił w skorupie.
To taki Beyblade trochę.
No. Tak, taki Beyblade. No, dokładnie.
Jakie masz kordy?
Minus 780 na 800, mniej więcej.
Dobra. Bardziej w tę stronę.
Ale zaraz tu będziesz. Tak mi się wydaje.
Tak.
Nie było to jakoś bardzo daleko. I to jeszcze równa droga jest.
Spoko, damy radę. Ile świń tutaj jest? Ja pierdykam.
No, są świnki. To ja ci zrobię wejście tutaj w sumie. Dobra, masz wejście.
Będę musiał coś zrobić z tym swoimi rzeczami, żebym mógł je podpalać świnki na przykład.
No.
Wtedy będę miał od razu ten, żarło zrobione.
To miecz z podpalaniem, nie?
O. 780, jak?
780, 800. No jak widzisz świnię, to jesteś niedaleko. Ta-da-da.
Wow. O, dobra.
Zrobiłem ci wejście. Nic cię nie widzę. Nie. Wyjdę tam po ciebie kawałeczek.
Już idę, zaraz będę. Jestem, no, machnąłem się w jedną stronę, ale już idę.
<laughs> To nieźle się machnąłeś.
Źle kordy zinterpretowałem.
Aha. No rzeczywiście cię nie ma.
O, widzę. Jestem.
No to hejka. No ja cię nie widzę, to ciekawe.
Taki fort to jest, nie? Śmieszne.
No jest taki forcik. Pa, pa, para, pa, pa.
No jestem przy tym forcie już.
Dobra, to tu jest wejście.
O, widzę cię teraz.
Hejka.
Cześć.
Pyk. Pyk. Tędy się wbija. No i uważaj, bo tu będzie naprawdę hardkorowo, morowo i w ogóle.
Dobra, to ja sobie przygotuję jakieś mięso, które mógłbym sobie ewentualnie zamiast chleba wcinać.
Ja mam chleba tylko niestety.
Ja mam 3 chleba już, bo naprawdę bardzo szybko mi schodzi. Miałem 20, jak to założyliśmy.
Dobra. Wjeżdżamy. Tu jak widzisz troszeczkę jest odkryte.
Masz sobie patyków trochę może? Albo dobra, zrobię sobie.
No, nie mam. Wyrzuciłem. Co, pochodni nie masz?
Nie, bo chcę pochodnie zrobić właśnie.
Luźno.
Dobra, mam 2 staki.
Raz jest rozświetlone. Come on. Tędy. Tu. O.
Jestem.
Yo! Patrz, są czerwone dywany.
Aż są zombiaki bardziej?
Tu są wszystkie rzeczy, ale undeady głównie.
Aha.
Przejdziemy się tędy. Tu jest taka jedna fajna miejscówa, wiesz? W której ja dostałem tak wpierdziel, że stwierdziłem, że idę do domu. I ten. Nie zrobiłem tego.
Aż tak? Damy radę, Piotrek, jesteśmy tu dwójkę.
Są ziomki.
O kurde, bele.
Woo! Grzejemy! Mają tarczę!
Easy, tam tarcze, srarcze. O.
Ten ma mikstury. Nara. Patrz, ile ich tam się czai w ciemnościach.
Dobra, trzeba tu rozświetlić drogę. Ja nie mogę stawiać pochodni, what the fuck.
To ja będę stawiał pochodnie. Ziu! Masz, gnojku. O nie, wrzucił na mnie tego.
Ja podświetlam trochę tutaj.
Zatrucie. Co ty?
Zdek. Zapis jakiś.
Przechodzisz obok ich, wiesz? Minąłeś typa.
O, nie widziałem go.
<laughs> Się tak mówię, co on tak se idzie, nie?
Nie zauważyłem go.
No. No, też dostałeś. To poczekaj, niech tam zejdzie, bo w walce to tak ciężko z chorobą.
Spoczko.
Nas dobije.
Wow, ale to 30 sekund trwasz.
No właśnie, i to jest dlatego przykre. Bo zjedzie ci do połowy serduszka. Nie możesz się leczyć wtedy w ogóle.
Mi w ogóle to nie zabiera HP.
Jak to? Masz jakąś odporność?
A, project jakieś protection mam, no, na spodniach.
Uuu. Poison protection?
Mam fire protection, projectile protection i thornsy jedynkę.
No to na pewno ci nie broni przed zatruciem.
Ciekawe.
Powinieneś mieć poison protection jak już. No ale to ciekawe. Dobra, i wow!
Ale ma pałę tutaj.
Jakie on ma miecza?
Co to są za ludzie?
No to są hardkorowe typy. Co ty sztandar niosą ze sobą?
Ale mają zbroje jakieś. Ej, mają tutaj, Healing Staffa ma!
Bij ich! Zabij tego healera! Są prawdziwi, kurde, bohaterowie.
Bije, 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 leży, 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 leży. Anselm Bohaterowicz.
Dobra, ale skubańcy widzieć jak... To był oddział taki.
Jaka w ogóle, no właśnie.
Taki prawdziwy oddział. Jeden miał proporzec, drugi miał leczenie, trzeci miał wielki miecz.
Ani z nich nie lotło, no to niezłe proporcje.
No bo to wiesz, to jest dopiero przygotowanie. Będzie prawdziwy boss na końcu. Spokojnie.
O, diamentowa zbroja.
Ej, a gdzie ty jesteś? O, jesteś tu. To jak ja go minąłem?
No z drugiej strony był twojej.
Ło, ale wyrwał. Ło, on tak biega, to jest ten biegający.
What the
Nie.
Ja pierdykam.
Jaki on jest szybki, skubaniec.
To ty jesteś!
No.
O, dobra, padł.
Ja pierdzielę.
One wyglądają czasami identycznie jak ty i ciężko jest to ogarnąć.
No. Ale ten jak biegał szybko, nie?
Wow. Slowness na 3 minuty.
Uuu, a ja nie mam strzał, skończyły mi się.
Ej, czy to nie działa tak, że jak się przelogujemy, to nam znikają te?
No slowness też. No, nie będziemy się przelogowywać, jo!
Debuffy? No wiem, nie, tylko się pytam, spoko.
Nie wiem, czy to tak działa, nie. Nigdy tego nie robię. Ło, ja dostaję w pierdziel tak srogo.
Ja też.
Ło, z tych ich potionów się dostaje obrażenia.
Tak, bardzo dużo. No, chodź tu skiramy.
Bardzo dużo, no. Ja uciekłem.
O, oni będą tu się próbować dostać, a my będziemy ich na schodach.
Fuh.
Ciap, ciap. To jest wyjście.
Chyba tu nie wejdą.
Jak nie wejdą, ziomek.
Ja bym poczekał, wiesz, na żyćko. O.
O, ja miałem już drinking w ten.
Ta, on się podpił się. No ale to właśnie na takich trafiłem kiedyś i cofnąłem się.
No to nie będzie takie proste.
I rzucałem w ciebie i bach, dwa życia, bach, dwa życia.
A ich tam jest od cholery. Trzeba bardzo dużo tych pochodni stawiać.
No. Pochodnie to nam dużo nie dadzą chyba, nie? Bo niech się zrespią.
Ale one się nie spawnią wtedy.
A myślisz, że będzie się więcej respiło? Chyba nie. To są jednorazowe spawny.
Jak ten. Tak?
No, tak mi się wydaje.
Mi się wydaje, że to są spawny, które się spawnią cały czas, ale... Musi zablokować ten spawn.
Nie, no co ty, to są te dungeony jednorazowe. W tym starym sztynxie było tak, że były te.
Albo. A może.
Dobra, ja jestem pełny. Możemy lecieć na tego jednego.
No ja praktycznie też. Dobra.
Pyk, pyk, pyk. Tu jeden jest na... Ty nie bijesz mnie czasem?
Dobra, zdech. Nie, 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 to cię bije ten.
Co? Jak on mnie ściorał.
Dobra, leży.
Dobra, jeszcze jeden tam gdzieś jest.
Jest jeszcze jeden, no.
Ale mnie ściurał ten na plecach.
Dobra, pada, pad. On za bardzo szybko cię bił w ogóle.
No, tak pyk, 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 pyk. Mega dobrze. Ale to już jest piętro za nami. Już chyba nikogo nie ma na tym piętrze. Oj, skręca.
Żeby tu nie było jakichś
O nie, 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 nie. Nope, nope.
Zauważyli nas.
No, ja chcę troszkę życia. Chyba że się ustawimy przy drzwiach, będziemy ich lali. Ty z lewej, ja z prawej, no.
Z dwóch stron?
Ło, już do mnie tłuką. Dobra, są.
O, się wysypał.
Dobra. Dam tutaj pochodnie na górę może. Idą.
Jest jakiś witch.
A, bo tam jest czarodziej, no. On ma 300 HP i tworzy sobie tych ludziów. No. To lipa.
Idziemy w niego, czy...
Tylko tam jest jeszcze jeden, tego żółtego trzeba by zabić. O, widzisz, że on tworzy ze szkielety, ale te szkielety są na strzała. Są te najgorsze szkielety. Bez broni nawet są.
One bardzo dużo biją?
Nie, no nie ma broni w ogóle. I on też mało leje, tylko się martwi. O, ich jest dwóch tutaj czarodziejów.
Kurwa, za połowę HP mi pierdolno.
Co ty gadasz?
No.
To uciekaj, ja ich podpaliłem.
Cztery serduszka mi zostały.
A, wiesz co jest przypał?
No.
Jest koleś, co ma 300 HP, a drugi koleś ma Wanda leczącego i go leczy.
Ja pierdykam.
Stoi za nim i go leczy cały czas.
Nie wiem, czy jakiś MLG nie będzie trzeba odwalić, tu się nie zabarykadować, jakoś ich odciąć.
Nie, tego leczącego trzeba zabić. Zabijemy leczącego i możemy czaskać.
Ale on mi walnął za połowę HP, stary.
No wiem, wiem, wiem. Strzały, nie masz strzał?
Nie mam łuku nawet.
A strzał? <laughs> Nie dropnęły ci?
Jak ja patrzę? Nie, nie mam.
Czasami dropią, nie?
Nie no, hardkorowo tutaj może być. Jakby jeszcze ich tutaj, wiesz.
Chodź jakiś MLG zrobimy i przejdziemy ich tu bokiem.
Poczekaj, ja zobaczę, ile on mi zada obrażeń.
Spróbujemy się odbarykadować.
Ło, okej. Mi też połowę zdjął.
Ile?
Ja pierdzielę.
Piotrek.
No wiesz, szkoda by było tak.
Dobra. Ale że on tu nie podchodzą, dziody.
No, bo oni wiedzą, są lepsi. Na odległość. I jeszcze ten kurde koleś, co leży.
Kurde, poczekaj, chodź wykopiemy troszeczkę dungeonu ścian. Stary.
Czemu ja nie mam strzał?
Będziemy się barykadować, tak. Będziemy wchodzić powoli.
Po kawałku, po kawałku.
Tak.
Żeby sobie ten... No to buduj te mury. Nie, no powiem ci, że hardkorowo. Co za koło.
No to będzie ciężko.
Są jakieś potiony, co leżą na ścianach. Krafta tutaj mamy.
Bo jak tam sobie podejdziesz w niego, to w którymś będzie moment, w którym on nie będzie mógł cię atakować.
No.
O, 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 o. O, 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 o.
<laughs> No razie tylko szkielety podchodzą, reszta się trzyma razem.
Eldo. No, no, no.
No.
Ale dobra, dobra, jest okej.
Kurde, się troszkę cykam.
Ja też, jak 150.
No rzuć tu w słupa. Ta, tamtego już leczy prewencyjnie. Profilaktycznie. No.
Jest, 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 jest. Mam tego leczącego chyba tutaj. Tak, kurwa, jaki MacGyver.
Masz go? Nie. On jest za nim stoi. On za nim stoi, za tym czarodziejem cały czas. Tak centralnie za nim.
Okej, rozjaśnię se. Tutaj trochę.
No teraz ma w ręce to... A, ma tą, to.
Ten czarny to jest leczący? Nie.
Nie, ten z przodu z czapką to jest ten, co wzywa szkielety.
Złoty jest leczący.
O, mam tu jednego. Przyszedł.
Dobra.
Leje. Dobra, ten żółty nie żyje. On był słaby. O, jest leczący z przodu. Ten z różdżką taką czerwoną z serduszkiem, to jest leczący.
Dobra.
Ło. Dobra. Nie no, trzeba coś z tym zrobić. Tego leczącego.
Trzeba go jakoś tutaj obejść, czekaj.
Ile ma życia ten leczący?
O, wow!
No.
Serduszko mi zostało.
Ło! Walnę leczącego, pali się.
O nie.
Może zginie. No zginże tam. Nie zginął.
Ale mi piznął. Aż mi jedno serduszko zostało. Za 90% HP mi walnął.
Leczący leży.
Dobra.
Ło, ten drugi mi walnął teraz. Dobra, ale nie ma już leczenia, to możemy go powoli, wiesz, ciorać. Fuh! No nie jest łatwo. To jest konkretny boss.
Nie, dobra, nie mogę podchodzić teraz, bo padnę.
No, to nie podchodź, luz.
Także ja sobie wezmę jakoś tu ogarnę rzeczy w takim razie.
Wiesz co? Ci dam zaraz. Ile masz życia?
O, gitara. No, teraz jedno serduszko mi tylko brakuje do maksa. Dobra, już mam maks.
Dobra.
Ja spróbuję się jakoś go jeszcze obejść tam.
Podejść do niego. I żeby dzioda zabarykadować.
Patrz, rzucę mu weakness na nogi. Przesuń się od niego. Odsuń się. Odsuń się.
No.
Dostał weaknessa? Dostał. Czy nie? Czy tak?
Patrz, jak go wszedłem, dzioda.
No dobra, on się patrzy na mnie. Rzucam weakness.
<laughs>
Ło! Zdzielił mnie. Bij go tam. Bo on się na mnie gapi cały czas.
Czekaj, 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 czekaj. Ja sobie go
No wiem, ale trzeba go zacząć bić.
zabarykaduję.
Ło, cię klepnął.
Ole mi piznął! Piotrek nie. O kurde, <laughs> się go wrzucił na mnie.
Ło, w mordę. No mnie też już. Już bije serduszko.
Ile on ma HP?
Nie wiem. Harming. Instant damage. A, instant damage. On tego instant damage'a w nas rzuca.
No.
Instant damage 2.
O, fuck!
Co tam?
Wow, o, się spociłem. To jest undead?
Aż tak?
To jest undead, nie?
Tak. To jest jakiś zombie. Ile tu jest itemów, człowieku, do zabrania?
Skąd?
No zewsząd. Tu są dropery wszędzie po ścianach pomontowane. Pa. Pyk. A, bo to jest... Wypiłbym. Aha, instant damage'a bym sobie wypił. To nieźle bym wypił. <laughs>
Dobra. Ja próbuję go... Jakbyśmy go tam zabarykadowali mu twarz.
No nie trafiłem? Nie wiem, czy to na niego działa.
On chyba się na mnie patrzy. Dobra, czekaj, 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 czekaj. Znaczy na ciebie patrzy. To ja go mogę teraz tak wziąć, żeby mu tylko nogi było widać.
No.
On nie będzie mógł wtedy rzucać.
Podpalam go. Leje. 90 życia. Walnął mnie raz.
Żebyś nie padł, żebyś nie padł.
Ło.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Ma 40 życia dosłownie. On już pada.
Dobra, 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 dobra.
On jest na dobitkę.
Prawie potkiem dostałem, a mam 0 HP praktycznie.
No to wylecz się. Masz tutaj. Trzymaj.
Czekaj, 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 mam.
Rzuciłem ci potiona.
Tak?
Tak.
A mam, dobra.
Huh. Tu jest pełno potionów porozstawianych, także zbieraj sobie je.
Dobra, czekaj.
Już się szybciej leczył.
Tylko zablokować cię.
On już ma ledwo żyje, ja już go zabijam. Pa. Ostatnie podejście. Pyk. Bach. Padł.
Padł? Co dropnął?
Dzięki, cześć. Nic nie dropnął.
To niezły czarodziej.
Ale mamy te całe pomieszczenie jego. Patrz, ile tu jest healów różnych. Wszystko tutaj jest.
To potki to są?
To wszystko są poty na tych obrazach. Je możesz pościągać. Dlatego ja cały czas poty piłem.
Strength.
Hopie. Ile butelek. Wszystko tutaj jest. Złoto.
Melony.
Złoto! 18 złota!
Nice.
No,
Magma Cream? To nie jest przydatne do czegoś?
pewnie tak. No właśnie, tu są wszystko. Pa. Hopie. Tylko mi się skończyły pochodnie?
Niby to można ściągać z tych.
Tak, można lewym przyciskiem. Fire resistance na przykład.
Slowness.
Pyk.
Swiftness. Awkward Potion. Nie, czy chcę to Water Breathing.
Nie no, fajne rzeczy, fajne.
Ghast Tear.
Strength. Regeneration.
No, Skubaniec tu zrobił dropery i mu dropiło wszystko ładnie. Pufferfishe są. Nie wiem, czy pufferfishe są dobre, ale chyba tak.
Właśnie nie wiem, do czego one są.
W ogóle wszystko można mu zabrać i mieć puszczonych pełno potionków. Idę na górę, zobaczę, co tam jest.
Ja ciekawe, czy to był taki boss już boss, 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 boss tego dungeona?
Nie, to nie był boss, boss, boss. To był jeden z takich, wiesz, podstawowych. Znaczy podstawowych, mniejszych, nie? A ja tu byłem na górze, ja tu nie... <gasps> To miejsce, ja się tak bałem tu zejść, tylko ja podszedłem dookoła. Kumam. Nie, podobno jest jakiś żółw wielki w podziemiach i on jest dopiero bossem prawdziwym.
O, patrz.
Co? No tak, bo to są drapery. Pyk.
To jakie buty? A ty golda tam z droperów wziąłeś.
No. A.
O, nice, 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 Blaze Flame.
Blaze Flame?
Blaze Flame.
A co to jest Blaze Flame?
Chodź się podzielimy tym. Można sobie ulepszanie na rzeczy dawać.
Tak?
Tak, daję ci podpalanie.
To give me.
Po 20 dałem. I 40 dropu.
Uuu. No nie wiedziałem, że tym można. Ja mam trochę podpalania, ale sobie dam więcej. Dobra, ziom, idziemy dalej? Chociaż nie, bo tu już trzeba kończyć powoli odcinek, naszą wyprawę.
Przepraszam.
Zdrówko!
O, dziękuję bardzo.
Trzeba powoli kończyć naszą wyprawę tutaj.
No, jakoś będzie trzeba, kurde, kończyć.
Kiedyś jeszcze tu przyjdziemy.
Nie trzeba go skończyć tego dungeona, ale w innym czasem już.
Innym czasem, no. Troszeczkę to zeszło, nie zauważyłem, ale czas zleciał.
A coś tu jeszcze jest?
No, chodź zobaczysz tędy.
Zobaczmy tutaj tylko.
Znaczy tam na górze to ten... A, tam jest przejście do...
Znaczy tu jest jakieś grzyby są. Nether Wart.
Uuu. A, bo to jest jego hodowla grzybów. Bo takie są potrzebne do tych. Do mikstur, nie?
Do czego? Do jakich mikstur? Do leczących?
No do wszelakich. To jest podstawa. Grzyb to jest podstawa do mikstury.
Chodź sobie zbierzemy sobie tych grzybów.
No. I zbierz sobie ten piach spod spodu.
Tego... Nether... Coś tam?
Tego soul.
Soul Sanda.
Soul Sanda, bo on jest mega dobry. I podzol tutaj też jest do grzybów.
To jest?
Podzol. Do zwykłych grzybów. Nie wiem.
To, że szybko na nim rosną?
Chyba tak. Się wydaje. Bo po co by to trzymał, nie?
No tak.
P, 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 p. Więc jak będziesz chciał się w alchemika bawić, a pewnie będziesz chciał, bo to tam masz miksturę niewidzialności na przykład, nie?
No.
To wiesz, to ci się to przyda wszystko na pewno. No. Dobra. Dokoksiłem troszeczkę tego. P, p.
No to koksik.
I zobaczę, czy się da iść dalej, ale chyba się da. Jeszcze dalej iść. A, jeszcze jeden złoty tu jest. A, dobra, dam ci połowę złota. Bo się tak ładnie ze mną podzieliłeś tymi fajerami, a ja złotem się nie podzieliłem.
No ładnie.
Kolega. Masz 12.
Dziękuję.
Dobra. I tutaj Tutaj, tutaj. Czy coś tutaj jeszcze jest?
Gdzie tam? Na górze? Ty na górę wszedłeś?
Nie, nie, poszedłem tym czerwonym korytarzem z powrotem. Ty, ale
A to jest jakieś to przejście na górze.
gdzie jest przejście? A, tutaj na górze to jest powrót.
A nie, to jest powrót. Aha.
Ty, to chyba jest koniec dungeona jednak.
Czyli jedna końcówka.
Czyli jednak to mógł być boss. Bo nie widzę nigdzie innego przejścia.
Tak mi się wydawało, no bo on nie był prosty, jakby powiedzieć ładnie.
No nie, nie był prosty, ale mi wiesz o tym.
Wow, ale fajne budki, stare, ironowe.
Budki ci wypadły?
Protection, fire protection, no w skrzynce były. I jakieś
A, to ja je zostawiłem ostatnim razem. Bo wziąłem diamentowe.
Iron Sword and Shield. Ja sobie wezmę, bo ja mam diamentowe, ale beznadziejne.
Patrz, tutaj na dole jest na pewno jeszcze zejście jakieś do jakiejś wody. Tu na dół. Tylko tam trzeba znaleźć jakieś zwykłe dojście, żeby tam nie skakać. Tutaj jest też.
Może rozwalimy troszeczkę i zobaczymy, co tam jest.
Ja bym poszukał schodów w dół. Muszą być jakieś schody. Tutaj też jest droga, patrz na to.
No.
Tu jest taka ściana, no nie? I pa. I za tą ścianą jest korytarz cały.
Fajny jest ten młotek.
A tam się schodzi, widzisz? Tam jest tajne przejście.
Aha.
Z tego jego pokoju było pewnie. No, to rozwalimy, no. Tu. I tu za książkami gdzieś jest zejście.
Pocwane.
Patrz, czyli tutaj.
Ale da się tak ciekawe, czy da jakoś otworzyć, czy coś?
No to powinno być.
Nie. What to?
Ło.
O wow.
Tutaj wszedłeś mi pod tą. Nie, nie da się otworzyć. Tu się rozwala. Dobra, jestem. Widzisz?
Po prostu tak o było przyjście.
No. Trzeba było wybić je, nie?
Co to jest? Wielki żółw, jest wielki żółw. Ciekawe.
O, no to to jest prawdziwy boss. Nie podchodź do gnoja, bo cię zabije. Uciekaj. No to to jest prawdziwy boss tego dungeona.
Aha.
I on tak podobno zabija mega bardzo dobrze. Więc myślę, że tego żółwia zostawimy sobie na inny odcinek.
No, na kiedyś, kiedyś.
A na dzisiaj to będzie już tyle.
Tak, dokładnie.
No, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się.
Cześć, trzymajcie się. Hej.
Cześć, cześć.